No dobrze, ale rozmawiamy o tym, że twoi koledzy z show biznesu też bardzo dużo rzeczy upubliczniają, bo to, że się nagrywa, to wiadomo, wszyscy mamy telefony pełne różnych filmików.
Tak, tak.
Tylko jest to upublicznienie. Zostawmy gdzieś show biznes. Sam mówisz, że oni wpływają na, na fanów, na młode dzieciaki, które ich oglądają. I te dzieciaki potem idą w świat i one sobie myślą, a, jak Iksiński sobie zrobił filmik z imprezy takiej i takiej, to ja sobie też zrobię taki filmik. Czy ty czujesz się na siłach wpłynąć na tych ludzi, żeby im powiedzieć, słuchajcie, intymność, prywatność jest ważna i to nie jest na pokaz?
Tak, tak, czuję się na siłach i to robię. I, i tak jak powiedziałem, S M S czasami pójdzie i pójdzie telefon i oni reagują, usuwają te rzeczy.
I oni reagują, ci twoi koledzy?
To już nawet nie chodzi o snapy z imprez, tylko stoją przed lustrem i mówią takie głupoty, że mam ochotę wyrzucić swój telefon za okno. I, i polecają jakieś rzeczy, które totalnie... Ja wiem, że czasami jest za to płacony gruby hajs, ale to działa na szkodę ludziom. I nie, nie chcę tutaj oczywiście mówić, o kim mówię, e, bo, bo jednak spotykamy się cały czas, więc nie, nie chcę różnych kwasów, nie, nie miewam wrogów.
Mhm. Nie, nie mówimy, tylko
Ale no, są takie rzeczy, które, które chcę, chcę stopować. I, ale powiem ci szczerze, że mi też zdarzyło się kilka razy wrzucić coś, e, czego nie chciałem, ale to, to już były snapy z imprezy.
co na przykład? No przyznaj się.
To więc jakby nigdy nie zrobiłem niczego złego na snapie.
Okej. Po paru głębszych człowiekowi po prostu puszczają wszystkie granice, nie?
Dokładnie i, i wiotkość jakby <laughs> robi swoje, więc tak.
Dokładnie.
Ale nigdy świadomie przed lustrem stojąc nie mówiłem głupich rzeczy, które mogłyby źle wpłynąć na moich fanów.
A nie ma ceny, którą trzeba by ci zapłacić, żebyś stanął przed lustrem, na przykład w bokserkach danej firmy i smarował się jakimś kremem albo pił jakiś sok?
Nie, nie. Wiesz, my mamy miesięcznie po pięć takich propozycji reklamowych, za które ja bym mógł kupić sobie kolejne mieszkanie, ale dlatego, że nie ku-, dla-,
To dlaczego nie kupujesz kolejnego mieszkania? To wypadałoby, wiesz, jedno, jeden snapik, po prostu smaruje się tym, pije to.
no tak, ale wysmaruję się, to już nie kupię następnego, bo już żadna kampania do mnie nie przyjdzie. To trzeba rozsądnie, no jakby robię tylko te kampanie, które do mnie pasują i które pasują do, do moich fanów.
To ty jesteś sprytny.